Łódzkiej Cerkwi Świętego Aleksandra Newskiego trwa remont, jakiego jeszcze nie było. Spod grubych warstw różowej farby konserwatorzy wydobywają dzieła datowane na końcówkę dziewiętnastego wieku. Wnętrze świątyni ma więc odzyskać blask sprzed stu czterdziestu lat. Pracom remontowym przyglądała się Dorota Salus.
Środek cerkwi przypomina dziś plac budowy, rusztowania, zapach farb i unoszący się w powietrzu kurz.
Prace konserwatorskie tej świątyni, Katedry Prawosławnej w Łodzi, rozpoczęły się już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z wymianą okien. Później poszły prace, które polegały na, na zdjęciu wszelkich tynków.
Drgania przenoszone z ulicy od lat powodowały pęknięcia i osypywanie elewacji. Niektóre tynki odpadały całymi płatami, inne trzeba było uzupełnić od zera. Prace doprowadziły do unikatowych odkryć.
Pod grubą warstwą przemalowań olejnych znajdujemy wysokiej klasy malowidła, które no, właściwie wszystkich zaskoczyły. Oryginały datujemy na sto czterdzieści lat wstecz, czyli z okresu powstania świątyni.
To wizerunek ewangelistów, złocenia i bogate ornamenty, które przez lata przykrywała różowa farba. Zdobienia zachwycają poziomem artystycznym i detalem. Teraz muszą zostać oczyszczone.
Te sztukaterie są na pewno wyzwaniem, ponieważ są bardzo precyzyjne. Przypominają trochę może stylem nawet takie ornamenty isla- z islamu, arabeskę.
W trakcie prac odkryto też zamurowany w ścianie dzwon, ukryty tu na czas wojny, by przetrwał zawieruchę. Dziś wisi już na wieży. Teraz konserwatorzy kończą wnętrze i szykują się do odnowienia elewacji, ale wcześniej potrzebne są ostatnie pozwolenia i fundusze.
Prace konserwatorskie przy tak szczególnym zabytku one wymagają nie tylko dużego nakładu finansowego, ale tego gigantycznej ilości materiałów specjalistycznych, no i czasu na wykonanie.
Cerkiew pod wezwaniem Aleksandra Newskiego zaprojektował Hilary Majewski. Świątynia wzniesiona w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku jest symbolem wielokulturowej Łodzi.
Komitet budowlany powstał cztery lata wcześniej, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. Należały osoby, które tworzyły te miasto, i protestanci, Żydzi, mieszkańcy miasta Łodzi, przede wszystkim przemysłowcy.
Odbudowę cerkwi można wesprzeć nie tylko finansowo, ale też osobiście. Chętni mogą przyjść i pomóc w pracach.